Kogo witam, kogo goszczę? Witam bardzo serdecznie na kolejnym cyklu związanym ze zdrowiem psychicznym funkcjonariuszy. Dzisiaj opowiem, do czego może doprowadzić depresja. Mianowicie, może ona doprowadzić do różnych negatywnych skutków, takich jak problemy z alkoholem, zażywanie substancji psychoaktywnych, narkotyków, leków, pojawienie się lęków, problemy w relacjach międzyludzkich, a także myśli samobójcze. Ważne jest, aby środowisko strażackie było świadome tych problemów i wspierało swoich kolegów w trudnych chwilach. W ostatnich latach zwiększa się świadomość tego problemu wśród strażaków i funkcjonariuszy. Podejmowane są różne działania, które mają na celu zapobieganie i walkę z tą chorobą. Wprowadzane są programy wsparcia psychologicznego, szkolenia z radzenia sobie ze stresem oraz promowanie otwartej rozmowy w tym temacie między